Dobra. Dzień szósty. Uznaliśmy, że musimy zacząć teraz nagrywać, dlatego nie zaczęliśmy od razu tam po przespaniu się, ponieważ byliśmy na obchodzie w ciemnej strefie i coś znaleźliśmy.
Tu jak widzicie jest lina mówiąca o tym, że jest... Stój, Łuki! Będziemy wchodzić do ciemnej strefy. Idziesz z nami?
Mam kromkę.
Super! Mamy jedzenie!
Znalazłem jedną.
Dobrze.
Dobra, idziemy do ciemnej strefy. Patrz, tu coś jest! Co to jest?
To szyszka. Dawno takich nie widziałem.
Boję się, biorę ze sobą. Może mi się przydać.
Łuki znaleźliśmy.
Łukasz, zidentyfikuj oto tą szyszkę.
Łukasz, idź ją przebadać, idź ją przebadać
To.
Przebadaj ją.
z naszym łowcą.
Okej.
I jak wrócimy, to yy, chciałbym dostać jakieś informacje.
Jezu, jaka dobra broń.
A to jest...
Łukasz ulepszył sobie broń.
Dobra, musi iść do Janka, naszego łowcy, który wrócił po
Zbadajcie tą szyszkę i dajcie nam informację, jak wrócimy.
My musimy wejść, stój.
Dobrze, że zauważyłeś.
Może, możemy wchodzić, ale uważaj. Dawaj.
Już myśl, jeny, gdyby nie ty, to bym na to na wszedł i bym umarł.
Pytanie, co to jest?
Ciemna strefa.
Ciemna strefa. I legend...
Są najpotę... Tu,
legendarne drzewa.
tu są najpotężniejsze narkotyki, ale również jest mnóstwo niebezpieczeństw w naszym własnym ogrodzie.
Na szczęście za... udało nam się zamurować kosztem kilku naszych byłych kompanów. No, oczywiście były to same baby, więc żadna strata. Ale straciliśmy kilku ludzi tutaj.
Uważaj! Ło! Prawie uderzyłeś w to.
Dzięki. Ech, legendarny.
Tutaj mamy skład właśnie w ciemnej strefie.
Propanole są na drzewach tutaj rosną. Propanole dimowodorotlenku, patrz. Jajka. Jak ja dawno, jak ja dawno ich nie widziałem.
Spadają różne rzeczy z drzew. Ciemna strefa, możecie właśnie podziwiać.
Niesamowicie tutaj.
Wchodzimy tu raz na miesiąc, bo jest zbyt niebezpiecznie.
Jak widzicie, ta butelka jest po to, że jeżeli coś będzie szło, to ta butelka przychyli się i zrzuci to. I to usłyszymy.
Dobrze, wychodzimy z ciemnej strefy, bo tu aż mi mnie mrozi.
Tyle, ile ludzi tu straciliśmy, to jest aż przykre.
Tak.
Jest. Do czego doprowadził nasz świat? Ej, czemu to jest przechylone?
Coś musiało tutaj chodzić. Ale w jasnej, zwykłej strefie, a nie w ciemnej.
Ale nie. Ja.
Dziwne.
Jest tutaj system ochrona. Tak.
Będzie trzeba zamontować kamery.
Może, może to łuki.
Ostatnie badania, jakie przeprowadziłem.
Słyszysz to?
Stamtąd gdzieś dochodzi dźwięk.
Nie idźmy tam. Trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć Jankowi i Łukiemu.
Boję się.
Oni mają najlepsze bronie i są najbardziej doświadczeni.
Ostatnie moje badania y, wyka- y, według nich prawdopodobnie w trakcie pełni. Wtedy nawet do, normalnie do sadu nie możemy wchodzić w nocy, ponieważ...
Łukasz.
Dlaczego nas zaatakować?
Zbadaliśmy z Jankiem tą szyszkę. Okazało się, że jest to bardzo rzadki gatunek jodły pospolitej, która
Przestań.
Przestań, bo się zmrok robi, mam mało czasu.
No właśnie, to jest jedzenie.
jodły yy, pospolitej, która występuje na terenach północnej Europy oraz yy, północno-zachodniej Azji oraz yy, w północno...
Dobra, może coś ciekawego, nie wiem, czy jakieś potwory zombie, coś tutaj, bo wiesz, my znali...
Ciekawostka.
Pułapkę zastawioną przez nas, zauważyliśmy.
Czekaj, stój! Ty masz najlepszą broń, Krzychu, chodź z nami, ty jesteś fighterem.
Czekaj!
Czekaj, cie...
Robi się zmrok, nie możemy iść w nocy, tam była?
Słuchaj, nie! Musisz mi zaufać.
Tam była, no, tam była pułapka przestawiona,
Ciekawostka.
Słuchajcie.
jutro rano tam pójdziemy.
Chłopaki.
Siemandero!
Czy powiedzieć normalnie?
Ciekawostka, y, ta, te, zapach tych szyszek zwabia zombiaki.
Znalazłem słownik. A, słuchaj, łowcy nasz.
Dobra, ta szyszka zwabi zombiaki, więc możemy ją rzucić, ale jutro rano, naprawdę w nocy nie ma co.
Mamy... Czekajcie. Daj mi to.
Janek, czy jutro będzie pełnia?
Chodź.
Tak.
Znaczy dzisiaj w nocy.
O kurwa.
No.
Nie możemy, dzisiaj w nocy...
Cho, ale chodźcie na chwilę, muszę wam coś pokazać. Stąd zobaczycie.
Nie, dzisiaj w nocy jest pełnia. Widzisz, to jest znak. Idziemy spać, czekajcie.
O nie. Nie, spójrzcie na to, Piotr.
Idziemy spać.